Podpisy zostały już przez nas zebrane. W tym tygodniu rejestracja list. Drużyna Koalicji Obywatelskiej to najlepsi z najlepszych. Powiem bardzo nieskromnie, bo jestem dumny, że wspólnie z panią posłanką Moniką Rosą mamy zaszczyt przewodzić takiej świetnej, świetnej drużynie. Wybory to jest gra zespołowa. Wybory to jest gra, by pokazać, że oferta dla województwa śląskiego, dla naszego okręgu wyborczego to jest coś, co przyciąga wyborców. Dlatego są z nami samorządowcy, są z nami przedsiębiorcy, są na naszych listach ludzie doświadczeni, którzy już kilka kadencji sprawują swój mandat, ale są również debiutanci. Jedno jest pewne. Będziemy gryźć ziemię, będziemy robić wszystko, by oferta Koalicji Obywatelskiej przekonała was do tego, by 15 października oddać na nas swój głos.
Teraz stoimy w przededniu najważniejszych wyborów po 1989 roku. 15 października będą te wybory, które zadecydują, czy my w tej Europie, do której 4 czerwca 1989 roku weszliśmy przez nasz akt wyborczy, przez wolę społeczeństwa, czy z tej Europy wyjdziemy, czy w tej Europie pozostaniemy.
Możemy obronić demokrację, praworządność. Nie udało się stworzyć wspólnej listy demokratycznej opozycji, ale Koalicja Obywatelska jest taką próbą odwołania się bezpośrednio do wyborców i mam nadzieję, że to się uda, że wygramy.
Moje zainteresowania zawsze się koncentrowały wokół zdrowia psychicznego, wokół zdrowia w ogóle, ale też wokół edukacji. I myślę, że to są obszary, na które należy zwrócić bardzo mocną uwagę i myślę, że potrzebujemy takiego porozumienia ponadpartyjnego, porozumienia ekspertów, który stworzy projekt dotyczący edukacji i zdrowia na kilkadziesiąt lat do przodu. To jest moja intencja i bardzo będę o to zabiegała.